Sezon taki zimowy dopiero teraz nam się rozpoczyna. Tutaj jesteśmy na wręczeniu nagród za sezon jakby ubiegły. No, na pewno duży postęp. 2 lata temu byliśmy tutaj z 4 zawodnikami, dzisiaj jesteśmy z 9, także postęp jest, coraz więcej naszych zawodników ma coraz lepsze wyniki. No tutaj wydaje mi się, że no wszystkich trzeba porówno, bo to jakby 3 nasze sztafety, które zdobyły medale na Mistrzostwach Polski zarówno w lecie, jak i w zimie. No ale indywidualne medale Karoliny Janko w Mistrzostwach Polski w biatlonie letnim oraz Bartka Pękały. Tak, no myślę, że powinno być teraz jeszcze lepiej. Śniegu mamy pod dostatkiem w Zakopanem, dlatego też część naszych powołanych tutaj zawodników na wyróżnienie po prostu jest na obozie kadry Śląska i nie mogło tutaj jakby być z nami. No, wcześniej zaczęliśmy trenować na nartach, myślę, że będzie w tym roku dobrze. Teraz weekend, pierwsze zawody biatlonowe w Zakopanem i później już w nowym roku 9, 10, pierwszy Puchar Polski i zawody celów Igrzyska.